Rośni pięknie wygląda. Wszystko dzięki Didi. Każdy, kto się trzyma Didi, zostanie kimś wielkim. Wszystko gotowe? Tak, wszystko czeka. Chciałabym zobaczyć. Już ci wszystko pokazuję. Chodźmy. Czekaj, aż wrócę. Nie dostałam jeszcze żadnej wiadomości. Muszę coś zrobić z tym bogatym głupcem. Tak, muszę wejść do tego hotelu w moim brudnym stroju. Cześć, co słychać? Dzień dobry panu. Słuchaj, komarze z dengą. Nawet nie próbuj się ze mną mierzyć. Myślisz, że skażesz te dzieci na bezdomność? Nie pozwolę ci wybudować hotelu i zniszczyć ich domu. Zrobię wszystko, by cię powstrzymać. Uwaga, mokra podłoga.
आज दिल शायराना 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 लगता है। आज दिल शायराना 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 लगता है। उड़ता फिरे दिल उतरना जानना। आज दिल शायराना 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 लगता है।
Puść mnie.
बिगड़ा हुआ दिल संभलना जानना।
Puszczaj.
आज दिल शायराना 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 शायराना।
Głuchy jesteś? Co ty robisz, Bhagyashri? Narażałem życie, żeby cię ratować, a ty ranisz mnie prosto w serce. To tak wielka niesprawiedliwość. Przestań dramatyzować. Uszczypnęłam cię, bo za mną łazisz. Zasłużyłeś na to. Łażę? Jak możesz tak mówić? Matka cię nie nauczyła, co należy myśleć o tych, którzy cię ratują? Boże, dlaczego w ogóle wspominasz moją matkę? Dlaczego ją w to wciągasz? Ja nie odwołuję się do twojej, wiem tylko, że ci pomagam, a ty jesteś... Pomagasz? Naprawdę?
Najpierw wsiadłeś do mojego samochodu bez pozwolenia. Miałaś zły humor w dzień urodzin, więc chciałem cię pocieszyć. A co z parkingiem? Dopadła cię okropna czkawka. W tym tkwi twój problem, Bhagyashri. Nie pamiętasz szczegółów. Dlaczego ciągle nazywasz mnie Bhagyashri? Nie nazywam się tak. Ale czy nie jesteś Bhagyashri, wybranką losu? Myślałem, że tak właśnie masz na imię. Tak czy inaczej, jakieś imię masz. Możesz mi je zdradzić, Bhagyashri. Sprytnie. Dziękuję. Dlaczego za mną łazisz? Szłam sobie, kiedy się poślizgnęłam i mój telefon... Mój telefon... Gdzie jest? Oddawaj mój telefon. Po co ten pośpiech? Zobaczę sobie najpierw tapetę, dobrze? To mój telefon, oddaj mi go. O co ci chodzi? Daj telefon. Dobrze, dobrze, jeśli nie chcesz pokazać mi zdjęcia swojego chłopaka, to nie. Zobaczę go, jak tu po ciebie przyjedzie, dobrze? Nie mam chłopaka. Co? Naprawdę? Nie trać nadziei. Jestem pewien, że ten właściwy czeka tuż za rogiem. Bóg w końcu wysłucha twoich próśb. Prymitywne. Słuchaj, Bhagyashri. Bhagyashri, posłuchaj. O Boże.
तुम्हें बाहों में भर लूं दिलों जा तेरे सदके कर दूं, तू ही है मेरी पहली चाहत की दुआ।
Nie trać nadziei. Bóg w końcu wysłucha twoich próśb.
तेरे मतवारे नैना नजर को देते चैना, तू ही है मेरी दिन और रहना साथिया।
Daj mi swą rękę, o Bhagyashri.